Jesteśmy wolni, jeszcze przytomni.
Zgubili się.
Raz, raz, próba mikrofonu. 17:14. Dobrze, jesteśmy. Dzień dobry Państwu. Mam nadzieję, że w ten piękny, słoneczny poranek macie się równie dobrze jak my w podwójnych wełnach, płaszczach i w metalu na głowie. Trochę Wam zazdrościmy, także jesteście w szortach. Jesteśmy z ekipy, mieszanej ekipy tak naprawdę, ale z pracowni projektów historycznych w kooperacji z różnymi drużynami, na przykład Mediapisy i projektem Pancerna. I proszę Państwa, przedstawimy Wam za chwilkę krótki opis i pokaz, jak wyglądała wczesnośredniowieczna kawaleria. Już sama nazwa wczesnośredniowieczna kawaleria jest trochę oksymoronem, bo generalnie nie było czegoś takiego. Kawaleria, o jakiej myślimy, mamy w głowie, to już są takie zagony pancerne, rycerze, grunwaldy, tego typu rzeczy, ale to nie to. My jesteśmy wcześniej, my jesteśmy takimi pierwotniakami troszeczkę. Jesteśmy dużo wcześniejsi, to jest okres Mieszka I, Bolesława Chrobrego, którego dwór między innymi reprezentujemy. Cała zabawa polega na tym, że to była bardzo elitarna, nawet nie jednostka, to były pojedyncze egzemplarze. Tych pancernych, tej kawalerii wcale nie było bardzo dużo. Mamy zapis na przykład bitwy pod Reknicą, gdzie oczywiście niemiecki kronikarz opisuje, jak to 50 konnych sasów potrafiło rozgonić 3000 Słowian. Nawet jeśli to przesiejemy przez takie 70% sito, to i tak daje nam jakieś pojęcie, jaką dużą mocą konny wojownik potrafił sobą reprezentować. Jak zobaczycie tutaj po mojej stronie lewej, to jest Janek, gdzie wygląda jak typowy piechur. On wcale nie ma na sobie pancerza. Dlaczego? Bo pancerze były bardzo drogie. Metal we wczesnym średniowieczu, tak naprawdę do końcówki XI, początku XII wieku, był bardzo drogi. Robiło się w dymarkach, czyli z błota trzeba było ulepić taką kluchę, żeby wykuć z tego na przykład taką cienką włócznię. Już nie mówimy o mieczach, czy toporach, czy hełmach. Jeżeli kogoś stać było na to, żeby nosił hełm lub kolczugę, czyli sweter z tysięcy małych kółeczek, był bogaczem, więc zazwyczaj była to osoba z otoczenia władcy, Czyli najbogatsza warstwa. I ich wcale nie było dużo. Oni się potem przerodzili w tak zwane rycerstwo, czyli tam okres feudalny, właśnie Grunwaldy, tego typu rzeczy. I teraz jak zobaczycie tutaj, żaden z nas nie jest tak samo ubrany. Bardzo często konni wcale też nie byli ubrani w pancerze, to już jest taka elita elit, ale byli ubrani na przykład tak jak ja, gdzie właściwie mam miecz, mam włócznię, ale żadnego pancerza. Po mojej prawej stronie Amadeusz w hełmie i żółtej tunice, również włócznia, charakterystyczna włócznia skrzydełkowa i tylko hełm. Dalej mamy Jacek Gajak w bardzo charakterystycznym słowiańskim hełmie. To pewnie starsi Państwo doskonale pamiętacie film Gniazdo z Pszoniakiem, gdzie tego typu szłomy i szysze były widoczne. To jest taki zwany typowy szysz wielkopolski, znajdowany na terenie Wielkopolski. Tak. I po prawej stronie na samym końcu mamy kolejnego Jacka, który już wygląda jak taki najbliższy krucjatom okres, czyli macie tutaj Jacka w hełmie z Ostrowa Lednickiego, w pełnej kolczudze, z mieczem, z włócznią i tak wyglądał protorycerz. Oni za chwilkę się przejadą wzdłuż ogrodzenia, żebyście mogli ich Państwo na spokojnie zobaczyć w ruchu, jak to wygląda. To, co widzicie, te konie, na których oni siedzą, nie są idealnie charakterystyczne dla wczesnego średniowiecza, bo tak naprawdę we wczesnym średniowieczu konie wyglądały tak jak ten, na którym ja jadę. Taki właśnie malutki konik polski z hucułem. Te konie wcale nie były wysokie. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że rycerze zakuci w stal na ogromnych koniach. Tak, ale to już jest późniejszy okres. XIV, XV wiek. Wszyscy pamiętają filmy z turniejów kopijniczych, gdzie te wielkie, olbrzymie monstra galopowały, wyrzucając spod kopyt grudy ziemi. Ale tak naprawdę we wczesnym średniowieczu koń był bardzo drogi, był bardzo rzadki i to były właśnie takie małe karakany. Niech was nie zwiedzie mały wzrost tych koni, bo one są bardzo dzielne. To są jedne z najdzielniejszych koników. Słyszeliście Państwo o koniku polskim? Kto słyszał? Ręka w górę. No właśnie. Mało osób o tym wie, że nadal do dzisiejszych czasów mamy jedną z najstarszych ras w Europie, jeśli nie na świecie. Tutaj Jacek pierwszy po prawej jest hodowcą takich koni i między innymi te wszystkie konie są właśnie jego. I one są też trenowane właśnie pod takie pokazy. Te konie jeżdżą pokazy na różne epoki, są ostrzelane. Widzieliście Państwo, przechodziliśmy przez tłum, nic się nie działo, żadnego wierzgania. To jest kwestia zrobienia po prostu miesięcy, jeśli nie lat intensywnego trenowania. I za chwilkę pokażemy Państwu, jak wyglądała walka z przeciwnikiem pieszym. Jeżeli mamy przeciwnika pieszego, na przykład Janka, który jedyną rzeczą, którą może się zasłonić przed kawalerią, to jest tarcza, czyli kawałek plastiku. Janku, podaj mi proszę włócznię. Przyzwyczajeni też jesteśmy na wszystkich filmach i pokazach, że konnica jeździ w ten sposób. Jeżeli będę jeździł w ten sposób, skracam sobie dystans i oczywiście mogę walczyć z inną konnicą, ale tak naprawdę, jeżeli mam pieszego, jeżeli mam bardzo ciężki grot, wystarczy, że uderzę, rozwalę mu tarczę albo dźgnę go w głowę, wystarczy jeden cios. I nie wypada mi to z ręki, więc jestem w stanie podjeżdżać w tłum pieszych i ich dźgać z prawej i lewej strony. I tak naprawdę to jest dość charakterystyczny ruch na wczesne średniowiecze, czyli to, co my chcemy Państwu pokazać, czyli okres Bolesława Chrobrego. I tak właśnie będziemy walczyć z naszymi nieruchomymi pieszymi, a potem pokażemy Państwu broń ręczną i broń dystansową. Więc za chwilkę zrobimy pierwsze przejazdy, zobaczycie Państwo, jak to wygląda. Zaczniemy od prawej, czyli Jacku, zaczynaj. Daję sygnał dźwiękowy, że można uderzać. Za chwilkę Państwo zobaczycie. Do tego wszystkiego musicie sobie dodać pęd konia. Ja wiem, że to się wydaje, że to nic się tutaj nie dzieje. Brawo dla Jacka i dla jego fantastycznego rumakowca. Ale teraz wyobraźcie sobie mały, ostry kawałek żelaza na patyku przechodzący przez wasze ciało. Amadeusz z oszczepami, za chwilkę pokażę wam krótką broń miotaną. W ten sposób krótkimi oszczepami można było razić wielu wrogów, ale również potem ta technika została zaadoptowana. Brawo dla Amadeusza i Gruszki. Ta technika została zaadoptowana potem, proszę Państwa, na polowania. Pewnie widzieliście filmy albo też ryciny, jak na dzika się w ten sposób polowało. I następnie Jacek, XI wiek, Lednica. I również zobaczcie, jaka jest dynamika tego konia. Jacek jedzie na koniu, który jest mieszanką krwi arabskiej. Są to konie. Brawo dla Jacka. Nie. Te sygnały, które daję, to są przez nas ustawione i umówione sygnały do uderzenia. Właśnie, nie zawsze, proszę Państwa, się udaje. Mimo to udaje się uderzyć jednego z przeciwników. Tutaj, gdzie obie ręce często są zajęte, trzeba sterować nogami, trzeba sterować dosiadem, zwłaszcza że jest jeszcze trudniej, bo siedzimy na siodłach replikach z epoki.
Brawa dla Amadeusza. I za chwilkę w dynamicznym pokazie Jacek Grzywiec ze stajni Tarpan. Proszę Państwa, trafiłem tylko dwie tarcze, ale tylko i wyłącznie dlatego, że ja niestety jako jedyny z naszej ekipy jeżdżę z ostrą bronią. Dlatego zobacz, pewnie widzieliście, jak ta włócznia wbiła się w tarczę. I za chwilkę zrobimy przejazd. Jacek zrobi przejazd ścinania kapust i miotania włócznią na koniec. Jak widzieliście, włócznią można dźgać, ale można też ciąć, jeżeli ma szerokie ostrze. I teraz, w momencie jak się pozbyliśmy broni dystansowej, podźgaliśmy już, no to w grę wchodzą miecze i topory. Przed wami Jacek na gracji, pokazując replikę miecza z Ostrowa Lednickiego z pierwszej połowy X wieku. Zaczynamy! Wyobraźcie sobie, że te główki kapusty to są wasze nieuzbrojone głowy. I za chwilkę Amadeusz. Amadeusz, podnieś broń, pokaż, którą dzierżysz. Proszę Państwa, Amadeusz trzyma w ręku jedną z najstraszliwszych broni wczesnego średniowiecza. To jest topór. I to ten topór akurat bardzo charakterystyczny dla Słowiańszczyzny. Jest to topór typu Lunow. Jest to topór ciesielski, wyglądający jak topór ciesielski. Przechodzi przez tkankę jak gorący nóż przez masło. I za chwilkę zobaczycie. Wystarczy dotknięcie tylko tym toporem. Impet jest taki, że roznosi. I nie zawsze się wszystko udaje.
Następny przygotowuje się Jacek i Jacek jako jedyny tutaj ma ostry miecz. Dlatego musimy zachować 100% bezpieczeństwa, żeby, broń Boże, nie ściął nam jednego z naszych pomocników. Jacku, zaczynaj. Brawo dla Jacka, wszystkie cztery cele. Następny w kolejności Jacek Gajek na Grace.
Dobra, to tylko niech raz zobaczy.
Proszę Państwa, za chwilę ostatni przejazd i za sekundę pokażemy Wam, jak wyglądały jazdy w szykach. Jak tylko czapla zejdzie nam. Jacku, zaczynaj! I wszystkie cztery. Nie wiem, czy Państwo zobaczyli ostatnie cięcie. Cięcie na lewą stronę jest bardzo ciężkie. Czyste cięcie. To wyobraźcie sobie, że jest wasz skalp. Równiutko. Nie martwcie się, w tym pokazie żadna kapusta nie ucierpiała. Zjemy ją potem w bigosie. I za chwileczkę już na zakończenie pokażemy Państwu, jak mogła wyglądać, to jest oczywiście nasza interpretacja, jak mogły wyglądać manewry małego oddziału kawaleryjskiego. Pamiętajcie, że w zgiełku bitwy, tak jak tutaj jesteśmy z dużą ilością osób, najbardziej przenoszą się wysokie dźwięki. Kiedyś, oczywiście już potem na napoleońskiej epoce czy późniejszej, były trąbki. Słyszeliście Państwo o trąbkach sygnałowych dla kawalerii, prawda? Trąbki we wczesnym średniowieczu nie występowały, albo występowały tylko w bogatym Bizancjum, więc my będziemy używać gwizdków. I opracowaliśmy system informowania się i rozkazów właśnie gwizdkami. Za chwilkę zaprezentujemy Państwu, jak to mogło wyglądać.
Proszę Państwa, gorące brawa nie dla nas, dla Was, że staliście na tym upale, ale najważniejsze, to tak najważniejsze, brawa dla tych dzielnych koni. Bo tak naprawdę my tu jesteśmy dla przyjemności, one są tutaj z obowiązku, chociaż to też lubią. Brawo dla Geronimo, brawo dla Gracji, brawo dla Kaszki i brawo dla Jacka na swoim wiernym wałachu. Jacek Grzywiec ze stajni Tarpan z Mławy jechał tutaj do nas 250 km, a my z kolei 500, bo jesteśmy ze Szczecina. Więc, proszę Państwa, gorące brawa dla koni, to nie są byle jakie konie. Nie da się tego zrobić na pierwszym lepszym koniu. I za chwilkę, już na samo zakończenie, zrobimy sobie rundkę honorową i widzimy się z Państwem przy grodzie w obozie księcia Bolesława, do którego serdecznie zapraszamy.
Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć, śmierć, śmierć!